Piątek jest stałym dniem przyjęć w Stołecznej Radzie Narodowej. Zgodnie z doniosłą uchwałą Rady Państwa i Rady Ministrów, każdy obywatel może tu przyjść ze swoją sprawą, z zażaleniem, z prośbą o wyjaśnienia czy wskazówki. Obywatelkę Paczkowską przyjmuje przewodniczący Stołecznej Rady Narodowej, obywatel Jerzy Albrecht. Czy mój mały domek na Pradze zamieszkany przez rodzinę podlega ustawie o przejęciu nieruchomości? Obywatel Turliński dostał zwolnienie z pracy bez wymówienia. Sekretarz notuje wszystkie szczegóły. Sprawa zostanie wyjaśniona. Obywatel Lach przyszedł nie w osobistej sprawie. Prosi o poparcie komitetu blokowego, który broni jednego z mieszkańców przed samowolą współlokatora. Małżeństwo Wiśniewskich opowiada o swych kłopotach wiceprzewodniczącemu Stołecznej Rady Michałowi Krajewskiemu. Biurokracja niektórych wydziałów przeciąga w nieskończoność załatwienie sprawy. Bezpośredni kontakt z ludnością pomaga wykryć błędy w pracy wielu instytucji i urzędów. Uchwały o dniach przyjęć i szybkim załatwianiu wszelkich zażaleń to nowy dowód troski rządu o człowieka pracy, to pomoc w walce z biurokracją, to dalsze zacieśnienie więzi szerokich rzesz ludności z organami władzy ludowej.